Wrocławski Klub Anima zaprasza na spektakl pod tytułem Karin Stanek, który odbędzie się 21 lutego o godzinie 18. Monodramat w reżyserii Aliny Mośkarger cieszy się ogromną popularnością, w którym w główną rolę wcieliła się Agnieszka Weiss. I to właśnie ona wskrzesza na scenie postać Karin Stanek nie tylko w muzycznej odsłonie. Pokazuje nam nie tylko świetną wokalistkę w świetle Jupiterów, ale także jej życie poza sceną, które nie zawsze było kolorowe. Serdecznie zapraszamy!